Prokuratura Krajowa, prokurator dyżurny, słucham.
Dziękuję. Z kim rozmawiam? Mam przyjemność?
Prokurator Sławomir Szeleszczyk, słucham panią.
Ślicznie dziękuję. Witam, panie prokuratorze. A z tej strony Aneta, córka Władysława z rodu Wójcik przez U otwarte. Z Kluczborka. Przez U otwarte, nie zamknięte, panie prokuratorze. Tak, dzwonię w takiej sprawie, panie prokuratorze, gdyż dwie sygnatury akt były podpisane przez pana, w sumie trzy. Czwarta przez panią Annę Kolińską-Śnieg, proszę pana. I proszę mi powiedzieć, co w mojej sprawie? <clears throat> Co w sprawie dokonanej zbrodni na mojej rodzinie, proszę pana? Zbrodni, powtarzam, dokonanej przez okręg opolski, przez okręg dolnośląski, panie prokuratorze.
Proszę pani, pani źle kieruje zapytanie. Jeżeli chce pani dowiedzieć się, co w pani sprawie, to powinna pani najpierw zawiadomić miejscowo właściwą prokuraturę i zadbać o to, żeby ta prokuratura wszczęła postępowanie.
Która prokuratura została Oczywiście.
Wtedy może pani zapytać, co w pani sprawie.
Panie prokuratorze,
Prokuratura Krajowa, owszem, rozpoznawała pani korespondencję, ale z reguły przekazywała ją zgodnie z właściwością do prokuratur niższego szczebla, czyli prokurator miejscowo właściwych. I taki jest sposób procedowania z korespondencją nadsyłaną do Prokuratury Krajowej, a która dotyczy zdarzeń zaistniałych na terenie kraju.
Proszę pana, tak, panie prokuratorze, dostaliście ode mnie masę zawiadomień z więzienia. A dlaczego ja byłam w więzieniu, pan mi powie?
Proszę pani, pani wie lepiej niż ja.
No i nie ma pan pojęcia, a ja panu powiem, bo nie podałam nigdy swoich danych osobowych. I dlaczego ja byłam w więzieniu? Zawiadomiłam Prokuraturę Krajową, że prokuratura rejonowa w Kluczborku, prokuratura okręgowa w Opolu dopuściła się niejawnego handlu moimi dziećmi, proszę pana, i napisała, proszę pana, że ja pobiłam z dziećmi policjantów, 72-letnia babcia pobiła policjantów, proszę pana, że my znieważyliśmy policjantów. Jest ponad 25 fałszywych spraw sądowych, proszę pana. Pisałam o tym. Teraz się dowiedziałam, że już jest około 30. Jak można, proszę pana, fałszować na czyjeś dane osobowe, proszę pana, wyroki, fałszerstwa, akty oskarżenia, proszę pana, jak można dopuścić się handlu dziećmi niejawnego? Proszę mi wytłumaczyć, jak może to zrobić urzędnik, prokurator i sędzia?
Proszę pani, ja pani nic nie zrobiłem. Proszę nie pytać mnie o takie rzeczy. Nie.
Ale ja to zawiadamiałam Prokuraturę Krajową i Ministerstwo Sprawiedliwości. Ministerstwo Sprawiedliwości przekazało...
Proszę pytać tych prokuratorów, którzy otrzymali pani korespondencję i powinni się nią zająć.
Tak, proszę pana, Ministerstwo Sprawiedliwości wam przekazało, proszę pana, w grudniu, macie wytypować prokuraturę. Pytam się, którą.
Na pewno nie Kluczbork i nie Opole.
Nie mam takiej wiedzy.
Nie ma pan wiedzy?
Nie mam takiej wiedzy.
A proszę mi powiedzieć, zadam panu takie pytanie. Dostałam SMS-a, proszę pana, od pana adwokata, sędziego dyscyplinarnego adwokatury w Opolu, proszę pana Marcina Medyka. Podam panu numer telefonu, proszę pana. 601 952 341. Czy pan mnie kazał aresztować? Bo on mi napisał, że prokuratura krajowa. Tak mi napisał, proszę pana, że prokuratura krajowa kazała mnie aresztować. No to proszę mi powiedzieć, który prokurator kazał mnie porwać.
Nie wiem, nie potrafię odpowiedzieć na takie zadane pytanie.
Albo może który prokurator kazał mnie oskarżyć o pobicie policjantów. No może tak. Który prokurator z prokuratury krajowej, proszę pana, kazał mnie oskarżyć moją mamę i moje dzieci o pobicie policjantów z Kluczborka?
Proszę pani, nie mam takiej wiedzy.
No nie ma pan takiej wiedzy. A dlaczego pan mi zmienił nazwisko na Wójcik przez U zamknięte?
Prokurator prokuratury krajowej nie jest przełożonym prokuratorów niższego szczebla. W zasadzie nie ma jako, o, wie pan, w strukturze jest tak, że to szef przełożony bezpośredni prokuratora lub szef prokuratury nadrzędnej jest przełożonym danego prokuratora. Ja nie jestem przełożonym prokuratorów z prokuratur regionalnych, okręgowych, rejonowych.
Proszę pana... Tak.
Nie mogę wydawać im poleceń i w związku z tym niestety
Tak. I nie może pan nic zrobić z nimi.
nie mam takiej kompetencji.
To proszę mi powiedzieć, jakie pan ma kompetencje?
Jestem prokuratorem, wykonuję swoje obowiązki zgodnie z ustawą.
Proszę pana, zgodnie z ustawą to znaczy? Przyjmuje pan zawiadomienie i co dalej się dzieje?
Z ustawą ja nie będę cytował.
I pan robi jako rozdzielca, no co pan robi? Prócz tego, że pan rozmawia ze mną przez telefon.
Pani Aneto, jeżeli pani ma zastrzeżenia, proszę je formułować w formie pisemnej.
Ale przecież dostaliście formę pisemną, proszę pana.
Kłaniam się do usłyszenia.
Dostaliście formę pisemną. Gdzie to wszystko jest? Halo? Halo? Nie ma połączenia. Nie ma połączenia. Rozłączył się, widzicie? Rozłączył się. <clears throat>